Witajcie wszyscy w kolejnych materiałach z GTA Trójki. Co tym razem będziemy brać? Misję od Donalda czy od Asuki kolejną? I odnoszę wrażenie, że ta kolejna misja od Asuki będzie związana z lotniskiem, które się w tym mieście znajduje. Ale jestem, no, do końca niepewny. Albo wykonamy kolejną misję od Donalda, albo wykonamy misję od zielonego pana telefona. Tak w ogóle dostaliśmy jeszcze czerwonego pana telefona, więc powinniśmy też z jego usług skorzystać. What the fuck? Dlaczego ten DxTory się tak to nagrywanie laguje? No nieładnie, nieładnie. No, dobra. Odwiedzimy zielonego pana telefona. Bo nawet nie wiem, co to za misja teraz będzie. Szczerze, nie mam pojęcia. Może jakaś, którą sfailowałem wcześniej, albo jakaś nowa, o której już nie pamiętam. Zobaczy się, obczai, przeanalizuję. No i okej, zielony pan telefon. Okej, wow, sorry. Dobra. Królestwo Niebieskie.
Now here it is. Get your little self over to Bedford Point. There's a stash in
<gasps> O tak, o tak, o tak, o tak, pronto ta pronto. Może Domestos jeszcze do tego, ale dobra. Pamiętam tą misję, ona jest genialna w wykonaniu. Genialna, po prostu genialna. Chyba to ta misja. <laughs> No bo mamy jechać do takiego fajnego parkingu, takiego śmiesznego i tam mamy wsiąść do takiego śmiesznego auta. Aby coś tam pronto mu dać. Może znajdzie się tam Domestos. Ho, ho, ho. Taki suchar. What the Ta, szalony szkok. Szkok. Szkot. O, żul. No tak w ogóle trzeba skorzystać z usług prostytutek. No bo każdy pamięta, że jak się skorzysta z usług prostytutki, no nie zabijaj się jej, tylko <laughs> korzysta z jej usług, dostaje się 25 plus HP. O tak.
No i tym razem nie będziemy zabijać prostytutek, tylko one będą nam służyć. Najczęściej. Chyba. No to ta misja, ona jest genialna. Genialna. Dobra, mamy do Esperanto wbić. Jeszcze nam 17 minut zostało. Tfu, sekund. Okej, słyszałem, że ostatnio byłeś pilnym uczniem, cóż. Katalina! Yeah. No i it's time for kamikaze! Naćpani szaleńcy. To są zajebiści kolesie. Oni są wypełnieni po brzegi. No. O, ale on jeszcze pieprzy głupoty. Patrzcie na to. <laughs> Ta special delivery. Gincie mi tu, kurwa. What the fuck? Skąd tam się? Yeah. Nie. Zawiesiłem się. Niedobrze. Wow. Ha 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 ho ho ho. Ha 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 ho ho. Ha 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 ha. Genialna misja, po prostu zajebista. Tutaj musimy po prostu, no, hordy tych naćpanych samobójców, no, zabijać. Dobra, jeszcze te bryki musimy rozwalić, bo oni się tutaj będą respić. O, jeszcze jak zginął, to gadał. Spoko koleś. No, wypełniony C4. Miał na klacie C4. I co teraz? Temu ziomkowi niepotrzebny jest ten Esperanto? Aha. Okej, zatem ten pan zielony telefon miał związek, no, miłosny może z panią Kataliną, która oczywiście nas zdradziła, jego też.
All the way live from the bridge, nature, big stretch. This is what we do, kid. Yo, hey yo, 60-inch screens.
Dobra, prostytutki teraz szukamy za pomocą takiego auta.
On the couch, but you feeding me, the rap game treated me, giving me blessings. It's better than that whack, whack, whack repressing. You can find me puffing trees at the summer league, NBA against the wannabes.
Wow. Skubani.
5 on 5, me stretch, and who kid is in the front row, iced out, not even watching the game.
Dobra, prostytutek nie ma w tym miejscu.
We want, you know the type that'll holler first at your thirst master. Acting too fly, we curse at you. Walk on by, boo. My sunshine's turning the clouds. I'm the reason And behind shootouts, murderous styles in the bridge. Cool out, my is wild. At award shows, I spit in the crowd.
Pewnie w tych okolicach będzie prostytutka jakaś.
On your girlfriend wig. Meet again because the world ain't big.
Boże.
And when we do, you you Earl, replace it.
Teraz jak się... No.
Basic flow, got the block flocking to me.
Szuka tych prostytutek, to one jakby na chama znikają.
You can call me by my government, but not.
A tak to wcześniej ciągle obok nas były prostytutki, a tutaj już ich nie ma. Fuck. Dobra, cheetah, teraz będą może prostytutki. W tych miejscach pewnie będą. No tak, jeszcze. Kto to do mnie strzelał? On? Jak? Jakim prawem on do mnie strzela? Przecież ja im nic złego nie robiłem, tylko misję wykonywałem. A może chcieli się mnie pozbyć? Nie wiem. Fuck, no, no, fuck, fuck, nie ma prostytutek. Trzeba do Donalda zawitać i się spytać o prostytutki. No i się tak zrobi. Spróbuję. Okej, Donaldzie. Donaldzie, gdzie są prostytutki, które są potrzebne, a ich nie ma obecnie?
A lesson in business, my friend. If you have a unique commodity, the world and his wife will try to wrestle it from your grasp, even if they have little understanding as to its true value.
Dlaczego mnie tak zmuszasz? A ty dlaczego tak pieprzysz głupoty? Ja tutaj do ciebie mówię o prostytutkach, o których ty powinieneś wiedzieć wszystko i pewnie o tym wiesz, ale ty tutaj mnie nie słuchasz, a ty wredny chamie.
SWAT teams have cordoned off the area around my associate and the package. Get over there, pick up the van, and act as a decoy. Thing is, we should make good his escape.
Nawet nie wiem, co ty chciałeś powiedzieć, ponieważ byłeś zbyt zainteresowany swoją misją. Skierowaniem swojej misji w moją stronę, ja pierdolę. <laughs> Spieprzyłem się.
Back.
A prostytutek nadal nie ma.
This is Andy, playing all the best music on the Lips 106 Expressway to Hot Music.
Pan policjant. Nie tam, żyje człowiek? Żyje. Człowiek.
Coming up next, it's Andy's Short Hot Mix, when we play one record back to back.
Nie pamiętam tej misji. Na lotnisku to się na pewno nie będzie rozgrywać, na pewno. Bo pojawiłby się trójkącik. Kwadracik. Kwadracik? Ta, zamyślony byłem.
Remember, Lips 106 is the home of the Short Hot Mix,
Kilka sekund i dopiero się skapłem, że ja źle powiedziałem oczywiście. Wow, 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 ale spin.
because we believe music should be short and hot.
Ale był to śrubokręt. <laughs> Dobra, zatem... Cholera wie, co tutaj mamy robić. Sorry. Ała. Okej, widzę, że musimy do trzeciej części miasta podjechać. Wpaść tam. Dobra, niech im będzie.
Bundles of love in a box directly.
Holy shit. No. Okej, jedź. Holy shit. O-oh. Popsuło się. Fuck. Okej, po limuzynie. Ale Infernus jeszcze będzie. No. Infernus będzie jeszcze z nami.
Was something a little cheaper, and my whole body smelling like Dro or Babbage.
To ten koleś, a to ten koleś tak muzyki słuchał głośno.
I don't care, I got a bad habit.
Bo się zastanawiałem, skąd ten dziwny dźwięk był.
Try to fight it, I ain't even took a jab at it.
Takiego stłumionej muzyki.
Why quit? I love to talk.
Ale spoko.
I love them.
Już wiadomo.
Like taking a long hit. I spit game all night. My mind it been right. Y'all dudes ain't that tight, and I put it in black and white. I'm sick of rappers trying to sign me. Stop making offers. I ain't here to see y'all. I came to talk to your bosses.
O, lodziarnia.
Pretty Ugly featuring Royce da 5'9", a Game exclusive produced by my man Rush, aka Red Spider.
O, sorry. Fuck no.
I said he piece of me, I won't break.
Nie, my źle jedziemy.
Here's a piece of my heat that I won't take. He's been sold a dreamer, had the privilege to hold the Nina.
No, już widzę, widzę.
You've been exposed to with their hands, they know how to bring it.
Ale nadal nie pamiętam, co to za misja.
Down to fold their fingers, slinging the oldest English.
Wow, co oni tak dziwnie biegają?
My cold feet, smoking a roll. This how I be when the whole scope, smoking the coast.
Wow. Czy wy ich widzieliście? Oni jakby chcieli do wody wpaść.
Sip on another, it's probably why these chickadee lovers, we still slip on the rubbers.
The fuck?
Why is it that would be sensitive lovers? We keep up on the cover. Cover it's our label, so snap out. Try to cover the card table, they crap out. In Japan, like I'm the man. You lucky to know, cause I be these hoes like yo, touchy you toes.
O, to już tutaj, praktycznie tutaj. Pewnie się spotkamy tam, gdzie wcześniej. A, to ta misja, która sfailowana została przeze mnie. Ależ oczywiście, but of course. Teraz sobie przypomniałem. Teraz ściągnij gliniarzy od magazynu. Oczywiście, tylko dlaczego tyle gwiazdek mnie kuźwa ściga? Trzeba natychmiastowo znaleźć jakąś gwiazdkę. What the fuck, ale oni są skretniali. Ten helikopter wpierdzieli się w dach. O, nie wpierdzielił się w dach. Miał fuksa.
Dobra. Fuck, dlaczego? Nie, niech tam. Ja mogłem jeździć po lotnisku. Byłoby fajnie. Ale jednak mi się nie chce. Jak oni będą tak jechać? O, a, nie, nie, aż tak. Nie róbcie mi pita tutaj, którego się uczyliśmy w GTA San Andreas. Dobra, mamy 2 minuty jeszcze ponad. Wow, kobietę rozjechali. Ale był fajny drift. Taki synchroniczny. Synchro drift. The fuck? Wow, już tam pan policjant płonie. Jeb. Do tunelu to samobójstwo. Bo tam można zablokować, no, drogi i będzie dupa. No tak w ogóle patrzcie, ile tutaj fajnych graffiti jest. No trochę ich tam, no niewiele zobaczyliście, ale taka uwaga, taka ciekawostka, taka... O, prostytutka była. O. A to wredne. No kolejna prostytutka. Teraz jak są niepotrzebne, to one się tutaj do cholery pojawiają. W zmasowanych ilościach. Dobra, tutaj będziemy krążyć albo skręcimy teraz w prawo i znowu w prawo. W to pierwsze prawo. Sobie na górę pojedziemy. O, tu tak w ogóle jest pojazd kartelu. I to jest chyba jedyne miejsce, w którym jest ten pojazd. W innych miejscach to on jest, no, tam przed nami. No bo tam ich główna baza jest. Więc to logiczne. Ale tutaj, tam, za nami to trochę takie ciekawe. Wow! Jeszcze pół minuty. O nie, chyba źle zrobiłem. Dobra, zawracamy, w dupie mam ich. Bo kartel może tutaj mi bardziej przeszkodzić niż sami panowie policjanci. Tak się składa, taka prawda. O, heliczopa. Wow! <laughs> Jakie oni debilnie zaklinowali. Dobra, 2, 1. Wojskowi, hej! Oho, mission complete. 35 tysięcy. I teraz sobie <laughs> jedziemy. A niech im będzie. Już się nami nie interesują. I to wyjątkowo szybko się nami nie interesują. No dobra, do misji mamy trochę daleko. Pana telefona czerwonego nie chcę wykonywać, bo nie chcę wykonywać.